Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz Przebięda. Jesteśmy dzisiaj nad Wisłą w Krakowie, gdzie przyjechaliśmy spróbować zapolować na tutejsze leszcze. Jeśli w ogóle nam się to uda, bo na razie walczymy o to, żeby wyprowadzić auto tutaj z tej kałuży. No czasami bywa tak, że chęć dojechania na fajną miejscówkę jest <laughs> większa niż zdrowy rozsądek. Mimo wszystko próbowaliśmy tutaj przejechać, nie udało się. Czekamy na jakiś cięższy sprzęt, który pomoże nam wyprowadzić auto tutaj z tej wody. A w międzyczasie pewnie przygotujemy sobie towar do wędkowania. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam na nowy odcinek. Będziemy dzisiaj łowić na takim odcinku Wisły, na którym jeszcze nie miałem okazji powędkować, aczkolwiek są tutaj rozgrywane zawody wędkarskie, chociaż nie w ostatnim czasie, więc nie do końca wiem, czego się spodziewać. Druga połowa listopada, z rybami może być różnie, raczej przypuszczam będzie średnio. Jakieś ryby będą, ale pewnie nie będzie ich jakoś bardzo dużo, więc też towar przygotujemy w taki trochę minimalistyczny sposób. Do wędkowania przede wszystkim przygotuję sobie zanętę. No chyba moją ulubioną zanętę leszczową Timar Mix Valence. To jest zanęta, która moim zdaniem tutaj sprawdzi się bardzo dobrze, po pierwsze ze względu na nieco drobniejszą frakcję. Te ryby już nie potrzebują tyle towaru, więc wydaje mi się, że taka drobniejsza zanęta będzie tutaj ok. Będziemy mieli tutaj raczej głęboką wodę, bo kojarzę, że ten odcinek, na który zaraz pojedziemy, on ma tak w granicy 3-4 metrów, ale uciąg niewielki, więc taka średnio, czy raczej mało klejąca zanęta będzie w porządku. Generalnie takim kanonem jesiennego łowienia jest to, że łowimy na zanęty drobniejsze, ciemniejsze, więc dodamy do niej czarnego barwnika, a ponieważ będziemy operować małymi porcjami towaru, też użyjemy dodatkowego atraktora, żeby jakby troszeczkę uatrakcyjnić tą mieszankę, tak żeby ryby mogły w moim odczuciu szybciej pojawić się w moim polu łowienia, żeby po prostu oprócz samej pracy zanęty jeszcze również ten walor zapachowy czy smakowy miał tutaj jakieś znaczenie.
Najgorsze za nami. Wyruszyliśmy. Teraz, żeby się tylko tutaj nie zatrzymać w tych kałużach, w tym błocie, będzie dobrze. Jedziemy na nową miejscówkę. Nie mieliśmy okazji tutaj nigdy łowić. W zasadzie jedyna chyba, do której będziemy w stanie dzisiaj dojechać. Ale pierwszy sukces już jest, bo jesteśmy w drodze, zanętę mamy wymieszaną. Także dojeżdżamy teraz na łowisko, szybko się rozkładamy i od razu przechodzimy do łowienia, bo dni są krótkie, a czasu już troszeczkę nam dzisiaj uciekło. Mamy przed sobą Wisłę, szerokość to jest około 80 metrów. Dosyć głęboki fragment, głębokość to jest około 3,5 metra. Fajna jesienna głębokość, raczej tych ryb trzeba szukać na głębszej wodzie. Samo dno jest ukształtowane w taki sposób, że po stronie tej, po której siedzimy, jest bardzo płytko przy brzegu. Tutaj widzicie, że ta siatka, ona tam gdzieś 4-5 metrów od brzegu, ona jeszcze jest przy powierzchni i mniej więcej od połowy koryta zaczyna się robić głębiej. Będziemy łowić na najbliższym dystansie, który udało mi się wygruntować z tą głębokością 3,5-4 metry. To jest mniej więcej 37 metrów od brzegu. Na wstępie podam 10-12 koszyków, którymi będę łowił. Sama zanęta, joker z hakówka, troszkę kastera, na razie bez gnojaka, a będę łowił takimi koszyczkami. To są duże koszyczki z kolcami. One są bardzo fajne do łowienia tutaj, bo mamy generalnie tutaj miękkie dno i ten koszyczek dobrze w tym dnie się kotwiczy i możemy używać troszeczkę lżejszych zestawów. Łowienie też nie jest tutaj bardzo, znaczy nie bardzo, w ogóle nie jest łatwe, bo mamy bardzo mocny boczny wiatr. No i co, to tyle. Zestaw w szczegółach to może jeszcze pokażę Wam potem, natomiast teraz zanęcę sobie łowisko i zobaczymy, czy będziemy mieli tutaj szansę dzisiaj połowić jakieś fajne rybki.
Dobra, słuchajcie, jest pierwszy. Na razie niewielki. Taki 15-centymetrowy leszczyk, ale to jest biała ryba. Ale już jakieś pierwsze leszczyki zapływają, na razie małe, ale może za moment zapłyną większe. Jest leszcz ładny. <laughs> Mówiłem, <laughs> po małym przyszedł duży. Będzie piękny leszcz. Uhuhu. Ale powiem wam, że łowienie dzisiaj jest tragiczne, po prostu tragiczne. Nie wiem, jak ustawić tą wędkę, żebym mógł cokolwiek widzieć. Tutaj pod prąd wiatr kołysze szczytówką, blisko wody pod prąd jest to samo, wędka wygięta w pałąk. No i tą rybę zaciąłem z ręki. Ustawiłem wędkę tutaj przy powierzchni, no i czekałem na branie i było. Było, no i trafił się piękny pierwszy chyba leszczyk. Raczej tak. Spróbujemy go tutaj delikatnie wyciągnąć. Ciężko, naprawdę ciężko się tutaj wszystko robi na tym wietrze. Ale naprawdę w tak ciężkich warunkach to nie łowiłem już dawno. <laughs> Brakuje tylko deszczu. <laughs> Ale nie, dzisiaj chyba nie będzie problemu z deszczem. A to będzie fajny leszczyk. On tutaj w ogóle nie chce wyjść do powierzchni. Uuu, ładny. Ładny. Przygotujemy podbierak. Już tutaj niestety trzeba mu dać czas. Haczyk mały, przypon 12, więc jest skazany trochę cierpliwości. O, ale piękny leszcz. Uhuhu. Żeby tylko wszedł do podbieraka. Jest! <laughs> Pierwsza ryba dzisiaj. Dobra. Na tym wietrze to jest naprawdę tutaj ciężka przeprawa. Jest pierwszy dzisiaj. <laughs> No. I jak od takiego leszcza się zaczyna, to myślę, że jest ich tam więcej.
Słuchajcie, po tym dużym leszczu mam ryby w łowisku, ale to są drobne rybki. Jazgarze, okonki. Wydaje mi się, że trzeba teraz donęcić łowisko. Tych ryb jest tam dosyć dużo, aczkolwiek są no raczej niewielkie, więc no, trzeba na bieżąco dozować ten towar. Donęcę sobie teraz no, pod rząd czterema koszyczkami pełnymi jokersa, gnojaka, kastera. Generalnie bardzo dużo, bardzo dużo robaków, tak typowo pod leszcza. Próbowałem zakładać większą przynętę typu 2-3 gnojaki. No i na taką dużą przynętę miałem branie okoni, więc myślę, że po prostu trzeba teraz donęcić to łowisko. Ja jestem przekonany, że jeszcze, jeszcze będą tutaj ładne, duże leszcze. To, że najpierw był mniejszy, później po nim był większy, to nie jest przypadek. To jest taki, no można powiedzieć, schemat, że te leszczyki krążą gdzieś stadnie i jak się już trafi białą rybę, no to jest szansa, że to nie jest pojedynczy przypadek, tylko jest tych ryb więcej w łowisku. Tak też mi się wydaje jest tutaj dzisiaj. Największy problem jest po prostu z tym wiatrem. Ciężko jest obserwować branie, ciężko jest ustawić wędkę, więc no musi być porządne branie, żeby to było zasygnalizowane na szczytówce, tak jak było z tym leszczem czy z okoniem. Także no tak to wygląda w tej pierwszej fazie. Ryby są trudne, no ale dzięki temu to łowienie też jest dzisiaj bardzo, bardzo fajne. Bardzo lubię takie wymagające łowienie. Satysfakcja większa. Jeszcze jeden koszyk. No i dalej podajemy zestaw z przynętą i czekamy na kolejne ryby. Jest ładny leszcz. Chociaż, no jest. O, i mamy kolejnego. Ten też będzie fajny. To już powiem wam, że byłem pewien, że te leszcze są w łowisku, bo miałem jedno fajne branie. Tutaj cały czas szczytówkę mam mocno dogiętą na tym wietrze, ale miałem takie branie typu właśnie wyprostowanie szczytówki, szarpnięcie, na pewno nie branie jazgarza. I no niestety przestrzeliłem i w kolejnym rzucie, no teraz mija trzecia minuta, czyli 2 minuty 50 sekund po rzucie miałem branie. Więc to donęcanie zagrało, ryby wróciły, no i zaczyna nam się robić coraz ciekawiej dzisiaj.
No, najcięższe warunki do łowienia w tym roku dla mnie, w jakich miałem okazję wędkować, ale też jeden z ciekawszych wyjazdów wędkarskich. Zobaczymy, co to będzie, czy to będzie znowu leszczyk, jaki duży. Po zacięciu wydawał się niewielki. Ryba bardzo gładko szła do brzegu, natomiast tutaj już przy brzegu czuć tą rybę. Jest kolejny fajny leszcz, chyba trochę mniejszy od tego pierwszego. Mam go, jest! Trochę mniejszy, ale też super. Wow, jakie piękne ryby nam tutaj dzisiaj biorą. Coś pięknego. Uff. Zobaczcie, jaki cudny leszczyk. O, patrzcie. Piękna ryba. Ten troszkę mniejszy, ale też przepięknej urody. O, dobrze. Jest troszkę wyżej. Siadło idealnie na dnie. Złowiłem takiego, no, najmniejszego dzisiaj leszcza, mniej więcej za pół kilograma. Ten leszcz mi wziął mniej więcej po 30 sekundach od rzutu. W kolejnym rzucie czekałem około półtorej minuty i miałem no, potężne branie, ale niestety nie zaciąłem. Maleńki haczyk, 18, może za moment założę większy haczyk, ale zobaczcie, jak w ogóle wygląda tutaj łowienie dzisiaj. No praktycznie no, wiatr jest tak mocny, że obserwacja brania jest, no, nie chcę powiedzieć niemożliwa, ale no bardzo trudna. I to przy takim łowieniu jest leszczyk. Mogliście zauważyć branie. Zobaczymy, a chyba będzie też taki około półkilogramowy.
No, tak, to będzie mniejszy leszczyk. W każdym razie chciałem wam powiedzieć, że w kolejnym rzucie chciałem jakby założyć większy haczyk, żeby się wyróżnić przynętą, ale że miałem branie. Branie miałem po około 2 minutach od rzutu, to na razie nic nie będę zmieniał. Teraz jakby troszkę mniejsze te leszcze pojawiły się w polu łowienia. Pierwsze dwa były naprawdę duże, natomiast teraz mam takie... Zresztą zobaczymy, czy to będzie leszcz. Myślę, że to będzie leszczyk. O, taki jak ten poprzedni, tak. Tak. Myślę 400 punktów, może pół kilograma. Jest. Ale cudne łowienie dzisiaj. Naprawdę warunki ciężkie, ale satysfakcja z łowienia tych ryb jest przeogromna. Naprawdę. O, zobaczcie. Taki on może ma pół kilograma. Ale udało się nakręcić branie. Także bardzo fajne ujęcie. Takie są najcenniejsze na filmach. Obranie tym razem przepiękne. Szczytówka mocno dogięta, za chwilę zluzowana i pełen odjazd. I wszystko dosłownie w pół sekundy. Także będzie fajny leszczyk następny. A, to nie jest leszcz, dlatego takie agresywne branie. Jaś! Całkiem ładny. O, piękny jaś. Kilogramowa ryba, ale prześlicznej urody. O cholera. O. Ryby się okazały dzisiaj bardzo regulaminowe, bo w siatce można przechowywać tutaj na tym odcinku Wisły w Krakowie maksymalnie 5 sztuk leszczy. No oczywiście wszystkie wypuścimy po łowieniu, ale no wiadomo, regulamin jest regulaminem i trzeba się go trzymać. No i teraz praktycznie na koniec łowienia mamy chyba piątego leszczyka dzisiaj. Jak na tą porę roku wydaje mi się łowienie super. Bardzo wymagające, dobre ryby. W sumie dosyć sporo brań, bo były leszcze, były okonie, jest piąty leszczyk, taki myślę około 700 punktów, może kilogram. Na koniec było sporo płoci, już jak skończył mi się gnojak, zacząłem dodawać białego robaka i trafiłem sporo fajnych płotek, myślę około 10 takich 25 cm. A tak wygląda moja ostatnia ryba dzisiaj. Piąty leszczyk. No taki pod kilogram. Piękna ryba. Zobaczcie, srebrna. Za moment ją wypniemy, wrzucimy ją do siatki. A Was zapraszam jeszcze na kilka słów podsumowania a propos tego, jak wyglądało to wędkowanie, z jakiego korzystałem z zestawu, no i co było dzisiaj naprawdę ważne.
Łowię dzisiaj koszyczkiem 70-gramowym plus załadunek, więc takim minimalnym ciężarem wyrzutowym jest kij 100-gramowy. No ja korzystam dzisiaj z Tregarona do 100 gramów. Jeden z moich ulubionych kijów, tutaj bardzo smukły. Wydawać by się mogło, że nie ma szans, żeby to był kij 100-gramowy, ale jest to naprawdę bardzo mocna wędka. Zwłaszcza w sytuacjach takich, gdzie no, potrzebujemy mieć mocną wędkę, ale jednocześnie można powiedzieć taki kij finezyjny, który będzie pokazywał brania. A jest to szczególnie istotne, bo dzisiaj korzystam z twardej dwuuncjowej szczytówki. W ogóle zestaw jest bardzo mocno napinany, szczytówka mocno przygięta. Ten kij jest tak lekki, tak finezyjny, że nawet przy takim bardzo mocnym przygięciu tej szczytówki nie ma problemów z sygnalizacją. Małe ryby wibrują tą szczytówką, natomiast leszcze to po prostu zabierają kij, co udało nam się kilka razy dzisiaj nagrać i nie ma problemu. Do wędki mam podpięty kołowrotek Inspiration 4,5 tysiąca. No to wszystko tworzy taki bardzo lekki, bardzo, bardzo operatywny zestaw. I bardzo ważna rzecz. Mam na kołowrotku nawiniętą plecionkę i ta plecionka połączona tylko i wyłącznie z skrętką. No zestaw jest zbudowany na sztywno. Nie ma tutaj żadnych elementów amortyzacyjnych, żadnego przyponu strzałowego. No chodzi o to, że przy tak mocno napiętym zestawie, gdybyśmy tu mieli jakiś taki element, który zobojętniałby jakby czułość samego zestawu, byłby problem z obserwacją brań. A tutaj, ponieważ łowimy na sztywno, wszystkie brania są dobrze widoczne, nawet przy twardej szczytówce i mocno szczytówce dogiętej. Łowię dzisiaj z takim 70-gramowym koszyczkiem z kolcami. Bardzo ważna rzecz, ten koszyczek świetnie nam się kotwiczy tutaj w tym miękkim dnie. Jak on spadnie na dno, ułoży się w tym piasku, no to nie ma problemów z tym, żeby on nam na tym dnie został. Koszyczek nabijam obficie, no różnie, przeważnie jokersem i gnojakiem. Teraz już tego gnojaka nie mam. Muszę sobie <laughs> radzić białymi robakami czy ochotką haczykową, ale to już jest zdecydowanie gorzej. Najlepiej było, jak nabijałem koszyk gnojakiem i jokersem. Koszyczek oczywiście zmontowany przelotowo. Do skrętki mamy zamontowany 60 cm przypon z niewielkim haczykiem. To jest Guru Feeder Special. Fajny haczyk, bo mały, a mocny. Dzisiaj próbowałem używać większych haczyków, ale wydawało mi się, że jest gorzej, że jednak lepiej, pewniejsze te brania są przy haczyku mniejszym. No ale korzystając z tak małego haczyka przy uciągu, przy łowieniu 70-gramowym koszykiem, przy łowieniu dużych ryb, no ten haczyk musi być mocny. Dlatego Dlatego ten model moim zdaniem tutaj będzie optymalny i on jest zawiązany na żyłce 0,128 mm. Słuchajcie, przed momentem zakończyliśmy wędkowanie. Wszystkie rybki całe i zdrowe wróciły do wody. No i kilka słów na temat tego, jak wyglądało to dzisiejsze wędkowanie. Przede wszystkim zaczęło się z bardzo dużym poślizgiem, bo <laughs> wygrzebaliśmy się z tego błota. To trochę czasu minęło, no ale nic nie szkodzi. Mieliśmy 4 godziny wędkowania i wykorzystaliśmy je w 100%. Jestem bardzo zadowolony z tej dzisiejszej sesji. To chyba jedno z najfajniejszych wędkarskich wyjazdów moich w tym roku. Ryb może nie było bardzo dużo, ale były trudne i naprawdę dały mi bardzo dużą satysfakcję. Dobrze przygotowaliśmy się do tego wędkowania. Operowaliśmy dzisiaj niewielkimi ilościami towaru, ale była to głównie zanęta. Moim zdaniem oprócz tej zanęty, o której powiedziałem Wam wcześniej, bardzo ważny był również zestaw robaków, przede wszystkim moim zdaniem Jokers i gnojak. Tego gnojaka niestety zabrakło mi na ostatnią część łowienia. Wydaje mi się, że mogłem jeszcze dołowić spokojnie 2-3 leszcze, no ale niestety zabrakło gnojaka, co jest dziwne, bo mamy naprawdę drugą połowę listopada i mogłoby się wydawać, że już teraz ten gnojak nie będzie chodził, ale okazało się, że dzisiaj moim zdaniem był robakiem no całkowicie kluczowym. Kurczę, końcówka czy druga połowa listopada i mogłoby się wydawać, że sezon się już kończy. Nic bardziej mylnego. Cały czas łowimy i jak widać łowimy z bardzo fajnymi wynikami i na pewno jeszcze wiele fajnych wypraw przed nami. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli macie do tego filmu jakieś pytania, no to zapraszam do sekcji komentarzy pode mną. Ja wszystkie Wasze komentarze czytam i na wszystkie odpowiadam. Zostawcie lajka pod tym filmem, jeśli oczywiście Wam się podobał, no i subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami. Z mojej strony to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!